Witam na moim kanale, z tej strony Kezior, witam was w kolejnym odcineczku. Przed startem tego odcinka chciałbym wam powiedzieć, żebyście zostawili łapeczkę do góry oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, bo to dla mnie naprawdę duże wsparcie i oczywiście koszt e, oglądania mojego filmu to jest jedna łapeczka do góry i subskrypcja z dzwoneczkiem. No i dziś znowu pogadamy o koronawirusie, już jest potwierdzonych sto przypadków. No i zapraszam serdecznie do oglądania. Cześć! Więc moi drodzy, jak widzicie, dziesiątego marca, jedenastego E, najgorzej, najwięcej przypadków koronawirusa jest potwierdzono na Śląsku oraz na Mazowiecku, e, a dokładnie w Warszawie. W Warszawie jest naprawdę bardzo dużo tego koronawirusa. No i teraz widzicie mapkę. W Polsce niestety są już dwa zgony e, i osiemdziesiąt cztery potwierdzonych przypadków. Granice zostały zamknięte. E, W Polsce jest domowa kwarantanna, ale niestety we Wrocławiu, dzisiaj w telewizji było, że pewna młodzież poszła sobie na imprezę, było naprawdę bardzo duże skupisko ludzi i teraz są poddani kwarantanną. Chiny już są opanowane. Sytuacja z koronawirusem jest naprawdę opanowana, ale w Europie rozprzestrzenia to się błyskawicznie. Pomimo to, że Włochy mają ponad piętnaście tysięcy zarażonych koronawirusem, to pozostałe kraje nadążają i za niedługo każdy praktycznie kraj koło Niemczech, Francji, e, Hiszpanii będzie miał ponad sto zarażonych, a za tydzień myślę, że każdy będzie miał ponad tysiąc. Polska też się do tego wlicza. Więc jeszcze wam powiem, ile jest zgonów. Zgonów jest pięć tysięcy pięćset. W większości zgonów wystąpiło w Hubei, czyli koło Wuhan. Później drugie miejsce mają Włochy i trzecie miejsce ma Iran pod względem zgonów. Dobrze, mordeczki, więc na świecie jest siedemdziesiąt jeden i pół tysiąca wyzdrowiałych osób. Najwięcej, czyli pięćdziesiąt dwa tysiące jest w Wuhan, e, prowincji, prowinctwo Hubei. Drugim miejscem jest Iran, ponieważ są trzy tysiące wyzdrowiałych. Trzecim miejscem są Włochy, ponieważ mają półtora, no, tysiąc wyzdrowiałych. Naprawdę już półtora tysiąca, jak widzicie. Dobrze, mordeczki, jeżeli wam się filmik spodobał, możecie strzelić łapeczkę w górę. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz dotrwałem, dotrwałam, to przypnę ci serduszko. Będzie mi to bardzo miło na serduszku. Zostaw suba z dzwonem, bo to naprawdę wielkie wsparcie, oraz łapeczkę do góry, bo to też jest bardzo duże wsparcie. No i co, do zobaczenia w poniedziałek. Cześć!